Cześć, siemanko, witajcie z tej strony Kapitan was w kolejnym odcinku na moim kanale. Troszkę opóźniony, bo nie w sobotę, a w poniedziałek wychodzący na YouTube odcineczek z serii Zwiedzanie Map do Farminga dwadzieścia dwa. Mapka Ciechoszynek Mały, podesłana tutaj od widza, ona oczywiście jest wydana od Agro T V, który już miał również swoją mapę, między innymi w Farmingu dziewiętnaście. Także pozdrawiam serdecznie. No i co, na sam początek kolejna mała polska mapka. <clears throat> Dodajmy, e, bo ostatnio wyszła malutka mapa i teraz mamy kolejną mniejszą mapę. E, także zobaczymy, <clears throat> co tu mamy ciekawego. Dużo punktów, gdzie możemy się, że tak powiem, potepać, gdzie możemy sobie odwiedzić, więc myślę, że dosyć fajnie mapka zrobiona. Po P D A patrząc, również tak samo, tu mamy jakieś sobie yy, nierówne pola, że tak, znaczy równe, nierówne pola, no głównie większość jest równych, ale są, e, są tutaj, widzę, że gdzieś tam miało być trochę krzywo, trochę różnie to wygląda, także raczej różne niedociągnięcia mogą być, ale są różne kształty tych pól i tak dalej. A coś mi się wydaje, że gdzieniegdzie nawet małe miedze mogą być, ale wyglądają jak złączone te pola, ale sobie jeszcze zobaczymy. Gdzieś zagajniki prawdopodobnie są, ale to na spokojnie. Na początek dla Was P D A, a ja Wam czytam standardowo opis mapki. Mapa posiada farmlandy, pola i łąki, sześć skupów, trzy małe lasy, gospę na start, maszyny na start, handlarza zwierzętami, O S P, ruch uliczny i pieszych, e, stacje wapnowania, stawy, z których można, e, pobrać wodę. Tutaj opis troszeczkę agro, nie wiem, czy, czy jeszcze może, że tak powiem, edytować. E, ale moim zdaniem troszeczkę jeszcze do zmiany ten opis, e, bo tutaj są takie różne błędy trochę, ale spoko. E, stacje benzynowe, trochę dźwięków. Jest to moja pierwsza mapa, więc proszę o wyrozumiałość do tego farmingu, tak? Bo no, wydaje mi się, że nawet na pewno w dziewiętnastce była. Zakaz edytu, wynoszenia na inne forum, podszywanie się pod autora. Kolejną mapę robię na dwieście subów z Reala, Nara, prezentacja mapy. Eee, także tutaj jeszcze mamy sobie i Agro T V i tak dalej, autor, więc elegancko. Dobra, także co, lecimy sobie tak naprawdę, zobaczymy, co my mamy. Dźwięki różne faktycznie są, ja musiałem sobie przyciszyć grę, jak wam się ładuje mapa, to <laughs> jest taka muzyczka i, i biją dzwony. Eee, dodatkowo jak tutaj się zrespicie, to tak samo wyje syrena w O S P, także dosyć ciekawa sprawa, ale musiałem sobie dosyć mocno e, grę wyciszyć. E, mamy sobie tutaj taką gospę, naprawdę ciaśniutką, ale ciekawą. Tu mamy maszynki na start, mamy sobie... Wybierz produkt, ilość, którą chcesz kupić, olej napędowy.
Ej, wiecie co? Bo ja teraz mam taką schizę, czy to jest jakoś zrobione, czy, bo generalnie dzisiaj chyba prawdopodobnie, no dzisiaj, bo wczoraj byłem w farmingu jeszcze, bo wczoraj miałem nagrywać tą mapkę, e, ale, ale przez różne komplikacje, w ogóle ten weekend dużo się działo, ale to na spokojnie jutro, jutro, pojutrze jakoś, jutro prawdopodobnie chyba, e, wyjdzie ludziska filmik z normalnej serii, to wam poopowiadam, co tam się w weekend działo, bo byłem chory cały weekend, tak samo teraz długi z dziewczyną i tak dalej, więc dużo się podziało. E, I teraz, kurczę, była aktualizacja farminga przed chwilą i kurde, wydaje mi się, że przy stacji benzynowej nigdy nie było tego kluczyka i nigdy nie było można sobie coś tutaj wybierać, także jestem mega, mega ciekawy, bo nie czytałem nawet, co oni tutaj sobie wybrali. Dobra, mamy sobie chałupkę, e, nie czytałem właśnie, co oni dodali i tak dalej, co pozmieniali, a ostatnio przecież była duża aktualka również, jeden dziesięć, także ciekawie, e, gdzie dodali właśnie esport do tego farminga. Mamy sobie kurniczek jeszcze raz, maszynki na start, mamy sobie oborę, e, gdzie możemy sobie kupić e, zwierzątka. Tak jest, elegancka obora, aż kurde, nie wiem, aż mi teraz dziwnie, że różnych innych dźwięków nie ma. E, ale dobra, weźmy sobie troszeczkę głośność otoczenia, podgłośnijmy to, jakby coś było w razie czego. E, to otwierają się bramy, akurat bramy bezdźwięczne, no i tak to sobie wygląda. Tam mamy oborę, tu mamy taką stodołę. E, dużo mamy sobie tych maszynek, także no i tutaj proszę bardzo jeszcze maszynki, także ho ho ho, że tak powiem. Mamy sobie różne poletka, mnie... Oj, przepraszam, odbija mi się po obiadku. Mniejsze poletka, większe poletka. Mamy sobie jakiś stawik, tutaj takie poletko zaraz obok, które należy do nas. O, cię babka. No, dzieje się, dzieje się, jeszcze ludziska, kurde, człowiek chory, a jeszcze wczoraj się kąpał w wodzie. W takim, jak to nazwać, oczku wodnym, kurde, ale... Także no, było ciekawie, nie powiem, że nie. <laughs> Także sezon już zaczęty. E, jeszcze póki jestem na polach, zobaczymy sobie kontrakty. Są kontrakty jak najbardziej. Ania Tratownika, Artur, e, Igor Dudi. Także naprawdę spoczko, e, że mamy sobie tutaj takie nazwy. E, poletka, poletka, tak sobie wyglądają te poletka. Właśnie różne mamy sobie zagajniki. E, drzewka mamy, tu mamy większe pole, tu mamy zaraz mniejsze pole, zobaczymy, bo to już mu zadudni. No mamy sobie główną drogę, teren zabudowany, a czemu czterdzieści, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. E, czemu po tej stronie w ogóle jest znak, a nie po tej stronie? Wskazywało, że droga jednokierunkowa. Ale dobra, mamy sobie Ciechoszynek Mały, wjeżdżamy sobie. I tutaj się dzieje. To akurat moim zdaniem jest spoko. Mamy sobie... Może, może takiego easter egga? Ale, ale impreza jak najbardziej e, tutaj jest u sąsiada, także dosyć po grubości, szczerze mówiąc. Tu mamy sobie ochotniczą straż pożarną. O, właśnie. Także tutaj się dzieje, szczerze mówiąc. Eee, dużo się tutaj dzieje. Czemu tutaj ta, ta brama jest taka, jaka jest, ale dobra.
Czy my możemy coś sobie tu załączyć? Nie, to już samo się wszystko załącza. A tutaj? Handlarz. O, tu mamy handlarza? Jest handlarz, można dostosować lub naprawić. Okej, tu mamy W S P ee, jako zrobiony warsztat, spoko. Mega luzik, tu mamy sobie tę stację jakąś benzynową, ale to taką, taką, taką Open dwadzieścia cztery godziny, jakąś amerykańską. Mamy określić sklepik. Spoko, dla fałki. E, no kurde, dźwięki tutaj dodane faktycznie. Mamy agromę, mamy sobie sklep. Różne dźwięki, tu mamy sobie tak samo warsztat. E, już słyszycie dobrze, już dobrze słyszycie, jak dzwony biją. Także tutaj się naprawdę dzieje, moim zdaniem za głośno trochę. Bo, bo naprawdę te dźwięki są tutaj mocno za głośne. Mnie chyba by troszeczkę to denerwowało, szczerze mówiąc, na, na dłuższą metę, żeby sobie tutaj tak jeździć. Handlarze zwierzętami sobie tutaj mamy i mamy skup sobie bel, ee, słomy i tak dalej, wiadomo o co tutaj chodzi. Budowa wjeżdża. Au, au! E, jak budowa wjeżdża, to mamy sobie jakiś jeszcze skup. Chyba. Gdzieś tu mamy jakiś skup, mi niby coś pokazuje. A, to jest po prostu ten sklep. E, tu mamy sobie uwiesi i tam będziemy mieć skup u Wacka i tak dalej, więc no nieźle, nieźle. Polecimy sobie, zobaczymy, co tutaj dalej w trawie piszczy. Mamy sobie jakieś jeziorko i tu mamy sobie dalej tę skupy. E, brakuje mi, kurde, tutaj, okej, no tu stacja wapnowania spoko, ale tutaj nam brakuje, wydaje mi się, że tego pierdzielnika punktu, gdzie możemy wysypywać i w ogóle tego triggera prawdopodobnie. E, nie wiem, czy to gdzieś tam działa, czy, czy jego tutaj jakby nie ma, nie wiem, szczerze mówiąc. E, tu możemy sobie po tych polach chodzić, tu mamy zakończenie mapy. Szczerze mówiąc, ja bym zrobił, że tutaj już byłoby zakończenie mapy. E, tam jakoś jeszcze coś ogarnąć i po prostu ta droga, ale tutaj na lewo już nie można totalnie sobie wjeżdżać. Takie zakończenie mapy, tam jakieś drzewa dodać, myślę, że to by miało, e, swój urok by miało, a tak to mamy sobie takie po prostu e, poletka, mamy sobie jakąś wodę, takie nieużytki totalne moim zdaniem. Mm, tu jeszcze widzimy, mamy sobie jakieś nasze pola i możemy sobie coś przy okazji zasiać. A tak, no to jeziorka, to mi się akurat podoba, takie jeziorka, zagajniczki i tak dalej. Tutaj takie różne trochę niedo-, niedociągnięcia, eee, ta trawa bardziej tutaj wyjechała i tak dalej, ale to już takie myślę, że dosyć, dosyć, dosyć pierdółki, a tak to myślę, że jest dosyć ok, jak na pierwszą mapę do tego farminga, bo mi się właśnie wydaje, że Agro robił do, do, do dziewiętnastki. E, to naprawdę myślę, że spoczko. Kolejna taka mniejsza mapka. O, proszę bardzo, taki dojazd. Dojazd do pola przez pole. Taka ścieżka nam się zrobiła, także ciekawy pomysł. E, ale myślę, że ogólnie nie ma co tutaj jakoś nie wiadomo jak em, Mm, Nie, nie wiadomo jak, nie ma co się znęcać nad tą mapką i tak dalej, bo myślę, że jest dosyć spoczko. To mamy sobie już nasz kombajn, proszę bardzo, z headerem na polu, także elegancko. No tutaj klimacik ma, ma ta wioska klimacik, moim zdaniem tutaj ta droga również robi klimacik, więc jest, myślę, że elegancko. Dzięki wam serdecznie za oglądanie, miłego tygodnia wam życzę i trzymajcie się, na razie, cześć.